Bierzcie kartki. O, 100, hurra! Co? Tylko jeden? Kurczę. 10, fajnie. Gra rozpoczyna się od ulubionych przez wszystkich burgerów. Niesamowite. Ja zaczynam. Spójrzcie na tego ogromnego burgera. Muszę go trochę zmniejszyć. No to zaczynamy. A? Co? Czegoś tu brakuje. Gdzie jest kotlet? Jeszcze jeden kotlet? To będzie obłędnie pyszne. Emma, myślę, że Austin go ukradł. Co? Oddaj to złodzieju! Tylko mnie nie bij! I bez twojego kotleta jest pyszne. Mój burger też jest niesamowity. Mia, teraz ty. No nareszcie. Trzymajcie się. Nigdy nie widziałam takiego apetytu. Uważaj, żebyś nie pękła. Jestem pełna. Już więcej nie zmieszczę. Chcecie? Oczywiście! Znowu karty. Kto będzie miał 100 warstw Nutelli? Ja mam jedną, ale mnie to nie smuci. Ja mam 10, wspaniale. A ja mam 100, super! Ja zacznę. U mnie będzie tradycyjnie. Nutella na chlebie. To jest bardzo pyszne. Kurczę, spadło. W dodatku nutellą w dół. Przykro nam. Jak to możliwe? Dobra, nie przejmuję się tym. Było warto. Teraz ja. Ja też zjem z chlebem. Co? Połamał się? Daj mi nóż. Ostrożnie z tym nożem, nie skalecz się. Co? Nóż utknął? Złamał się. Jak to możliwe? Czas na środek ostateczny. Łopatę. <laughs> Nawet się nie mieści. I łopata też? Kurczę. Pokażę ci, jak to się robi. Bierzesz chleb i... Co jest? Dlaczego on się rozpada? Nie szkodzi. Pokażę wam, jak to zrobić. Nie wylej tego na siebie. O nie, teraz jestem cała w czekoladzie. Ostrzegali cię! Przed wami pizza i musicie zdecydować, kto ile zje. Wyciągajcie kartki. 10, ale ja chcę 100. 100 najwięcej ze wszystkich. Jeden znowu? To nie fair. No dobra, zaczynam. To jest takie dobre, ale tak mało. Nie potrzebuję tego placka.
A ja zjem to wszystko, bo jest zbyt pyszne. Co za uczta!
Mmm.
Boże, nie mogę przestać. Jakie to apetyczne.
Mm.
Jestem jak prawdziwy Włoch.
Ciao.
O mamma mia, italiano pizza! Co to za obcokrajowiec? Truskawki, idealne na przekąskę. Zwłaszcza gdy jest ich 100. 10 też nie jest źle. A mnie i jedna wystarczy.
Oh.
A? Taka dojrzała i soczysta. Moja ulubiona.
Mm.
Ale tak mało.
Mm.
A ja mam ich dużo. Jest też bita śmietana. O tak. A? Mija, jesteś damą, ostrożniej. Wow, co za apetyt. A ja mam pomysł. Blender mi pomoże.
Huh?
Czemu na to nie wpadłyśmy? Truskawki plus mleko równa się niesamowity koktajl. To będzie rewelacyjne. A do tego tak ładnie pachnie. To jakaś bajka. No próbuj w końcu, ja też jestem ciekawa. Próbuję? Dokładnie. Pomóżmy mu wypić. Dobra. A, jestem cały w truskawkowym koktajlu. Widzimy. Emma, przestań gadać. Mia, rozdaj karty. Jeden? Ale tu jest cała paczka cukierków. 100? Ale gdzie są moje M&M'sy? A mnie się wszystko podoba. 10 sztuk. No dobra, przejdźmy do posiłku. Co? Jeden cukierek? Oszuści. Trudno, przynajmniej jest smaczny. Zacznę od czerwonego. Co? Nowa fryzura? Jak fajnie! A teraz niebieski. I znowu nowe włosy. Uwielbiam te słodycze.
Wow!
A może zjem wszystkie naraz? Kurczę, gdzie są moje włosy?
Oh, man!
A gdzie są moje cukierki?
Mm.
O, tu są! Patrzcie, ile ich jest. Chodźmy nurkować.
Awesome!
Łap mnie, już idę. Ej, Mia, patrz! Teraz wyglądamy jak dwa cukierki. Jak dwa duże M&M'sy. Nadchodzę! Moje ulubione cukierki.
Austin, rozdaj karty, tylko bez podglądania. Komu ją dać? Pokazujcie. Czeka was kola. Mam 10. I butelkę coli, super. A ja mam tylko jedną puszkę coli. A ja mam 100. Spójrzcie na tę butelkę coli. Można się w niej kąpać. Ja zacznę. Kola jest dobra jak zawsze. I szybko się kończy. Ja mam więcej. Moja też jest pyszna. Macie więcej? No to może trochę mentosów by nie zaszkodziło. Nie, nie rób tego, to zbyt duże przegięcie. No dobra. Uff, opiłam się. Pokażę wam, kto tu naprawdę ma ogromną kolę. Gotowi? Przechwalasz się, prawda? A ja wciąż mam mentosy. Czas na mały żarcik. Ojej! A! Teraz jestem cały lepki i mokry. <laughs> I pyszny. To nie jest czas na taniec, czas na karty. Teraz będą gumy. Jedna, ale nie szkodzi, cieszę się. 100, ja też się cieszę. Złoty środek, czyli 10. To nie jest zbyt wiele gum, prawda?
Okay.
Jednak też o tym myślisz. Balony. Jest mały, ale i tak całkiem niezły. Patrz i ucz się. Moja gumowa wstążka pokaże ci, jak to się robi. To moja ulubiona guma. Balony z niej są świetne.
Mm.
Wow. A jak twój balonik poradzi sobie z igłą? Dlaczego? Balon był już taki fajny. Teraz jestem cała w gumie. Właśnie, ja przecież też mam gumę. Zobaczcie, jak robi to mistrz. Wszyscy jesteście tu mistrzami. Widzieliście to? Widzieliście? Jaki ogromny. Oj, chyba lecę. Stój, bo polecisz prosto do nieba. Na razie. Patrzcie, ja latam.
A teraz czekają na was chipsy. Mia 100, Emma 1, Austin 10.
Okay.
Wow, jak dużo chipsów. Jestem w szoku. Cała paczka, uwielbiam chipsy. Co? Jedna sztuka? Kolejna niesprawiedliwość.
Huh? Mm.
Jest pyszny, ale znowu za mało. Na pewno się nie najadłam. Jak tu dużo chipsów! Mam pomysł. Zbuduję wieżę. Tak wysoką, że nawet nie będziecie mnie widzieć. Fajnie. I pysznie, powodzenia! Tak wysokiej wieży jeszcze nie widzieliście. Uważaj, jesteś już w chmurach. Będzie super. No dobra, zaczynam jeść.
Mm.
Mia, czy mogłabyś rzucić tu jednego chipsa? Proszę. Nie, nie przeszkadzaj mi. Nie? No to masz. Aj! Wszystko mnie boli. Ups. Jaka ty jesteś? Przepraszam. Nadal masz chipsy. Ha, wyglądasz jak kaczka. Rzeczywiście to wygląda jak dziób. Na koniec czeka was niespodzianka. Weźcie karty. Ja mam 100. A, brokuły! Uwielbiam brokuły! W dodatku jest ich tak dużo. O nie. Są takie zdrowe i takie smaczne. Co? Jak możesz to jeść? Fu! Nic nie rozumiecie, to jest pyszne.
Oh no!
Nie chcę. A musisz. Fu, ochyda.
Mm.
Jak to śmierdzi. Jakie to dobre. Co? Słyszę płacz? <laughs> Nie chcę tego jeść. Moja słodka, chodź, nakarmię cię. Spójrz, leci samolot prosto do buzi. Ble, fu! Nie chcę! Moje włosy układają się dziś wyjątkowo dobrze. O tak, wyglądam pięknie. Tak trzymaj, Sara. Choć muszę przyznać, że końcówki wyglądają tak sobie. Chyba zrobię sobie kucyka. Stać! Jesteś moją zakładniczką!
Tak lepiej. Ej, wypuść mnie! A teraz zaplotę warkocz. Ale ja nie chcę! Chcę na wolność! Elegancko. Możemy wyjść do ludzi. Mam już dość tego łupieżu. Tak mnie swędzi głowa. Zaraz zwariuję. Ej, koleś, uspokój się. Zaraz się przewrócimy. Uff, mieliśmy szczęście. Ile łupieżu, co za ohyda. Muszę natychmiast coś z tym zrobić. Mam nadzieję, że ten szampon mi pomoże. Łupieżu, drżyj ze strachu. O nie! Potop! Co za ulga! Moje włosy nareszcie są gęste i jedwabiste.
Awesome!
A co najważniejsze, nie ma łupieżu.
Cool!
Mój makijaż jest dzisiaj wyjątkowo udany. O nie! Pryszcz! Aż mnie ręce swędzą, muszę go wycisnąć. Stop! Nie powinnam tego robić. Chociaż czemu nie? A może jednak? Jestem gotowy! Niech zacznie się walka na śmierć i życie! No dawaj, wyciskaj się! Co to jest? A masz! Proszę bardzo. O tak, załatwiłem go! No, od razu lepiej. Ale tu pojawiła się jeszcze kupa pryszczy! O nie, zaatakowały mnie! Ej, spadajcie stąd! O, mój ulubiony puder! Super! Zaraz zrobię się na bóstwo. Pomogę ci, Emmo. Dziękuję, na pewno wygląda świetnie. Co to jest?
Huh?
Zresztą, co za różnica, najważniejsze, że jestem ślicznotką. Czas pójść na randkę.
Potrzebujemy więcej pudru. Dużo więcej pudru. Ale po co? Po co sypać pudrem, gdzie popadnie? No, od razu lepiej. Gdzie jest Emma? Cześć, Austin! Jestem tutaj. Jak dobrze cię widzieć. O, dzięki za zaproszenie. Każdy, kto tu przychodzi, zostaje zapudrowany. To bzdura, nieważne. No dobra, jak uważasz.
Oh, forget it.
Przytulmy się jeszcze raz. Wydaje mi się, że śmierdzi mi spod pachy. Mam pomysł. Potrzebuję dezodorantu. Mam nadzieję, że mi pomoże. Co się dzieje? Trzeba porządnie posmarować.
Wow!
Super.
Cool!
Ekstra.
Awesome!
Po co to zrobiłeś? Tak lubiłem swój zapach.
Oh, baby.
No cześć, laseczki. Może pogadamy?
Huh?
Co za sztywniak. Nie bądź śmieszny. Co to za zapach? Podoba mi się.
Oh.
Wąchajcie mnie, nie krępujcie się. Hej, przystojniaku, wracaj! Mam dziś ochotę na mocny makijaż. I wybieram ten kolor. A to mój ulubiony pędzelek. Uwielbiam masaż głowy. Nie przestawaj. O, cześć! Cześć, miło cię poznać. Jaki silny wiatr! Musiałam usunąć nadmiar cienia do powiek. Gotowe.
Huh?
Teraz tylko wyczyścić pędzelek. Łapy precz od mojej twarzy, przestań! Każda dziewczyna musi mieć perfumy.
Co za aromat. Pachnie Francją. Swoją drogą, właśnie stamtąd przyjechałam. Jestem zachwycona. Chciałabym kąpać się w tym aromacie i ruszyć w tany. Hej, Ken, witaj!
Ciao.
Wejdź, Emmo. W końcu się spotkaliśmy przy stojniaku. Wyglądasz cudownie, aż mi dech zaparło. Uff, jak mi ciężko oddychać. Chyba muszę się rozpiąć. Przepraszam, Emmo, nie słyszałem, co mówiłaś. Chce mi się kichać. Co się dzieje? Przeziębiłeś się?
Huh? Oh no!
Sorki, coś mi się przypomniało. Muszę lecieć. Odeszła. Kiedy to się wreszcie skończy? Wybacz, Austin, ktoś do mnie dzwoni. Zaraz wracam. To pilne. Dziwna sprawa, dokąd ona idzie? Oj, chyba usta mi wyschły od gadania. Czy jest tu jakiś balsam do ust? Jest. Oto i ja. O nie, kto to jest? Nie chcę go całować. Pomocy! Ratunku! Emma, to nie tak jak myślisz. Chciałem tylko nawilżyć usta. Ale już nie chcę. Wrzucę ten filmik do internetu. Co za zwariowany dzień. Ochyda.
P.U.
No niezła gra. Ale czegoś mi tu brakuje. Chipsy.
O tak, świetny mecz. Co się dzieje? Dawaj, ciśniesz, strzel im gola. Ale dobre chipsy. Przestań! Moje włosy! Nie! Co za tragedia. Nie wymyję tego. A co tam na innych kanałach? O, zostało trochę chipsów. O nie! Cała moja broda jest w okruchach. Pora na generalne porządki.
No,
Ojej, jakie tu jest wszystko zapuszczone. Zaczynajmy. Omal nie zapomniałyśmy o głowie. Uf, urobiłam się. Można ostrożniej, proszę. Dziękuję. No, wyglądam jak nowy.
Okay.
I to by było na tyle. Ostatni okruszek.